Dzień dobry, z tej strony Mikołaj Drzewiecki. Razem z Michałem Pomykałą i Piotrem Pomykałą przygotowaliśmy prezentację na temat równań biegunowych. Równania biegunowe polegają na zamianie współrzędnych x i y na odległość od środka 0, 0 i kąta, jaki tworzy odcinek z osią OX. Odległość tą nazywamy promieniem i oznaczamy jako R. Odległość ta jest zawsze nieujemna. Boki R, X oraz Y tworzą trójkąt prostokątny. Z tego właśnie wynikają podstawowe narzędzia zamiany postaci algebraicznej na postać biegunową. Trzy z definicji funkcji trygonometrycznych kąta alfa i jedno z twierdzenia Pitagorasa. Równań biegunowych używamy, aby upraszczać zapis równań algebraicznych. Dzięki temu możemy w prostszy sposób narysować wykresy funkcji. Tutaj mamy przykład dość skomplikowanego zapisu, który jest przekształcony dzięki równaniom biegunowym na o wiele przystępniejszy. W równaniach biegunowych poszukiwaną postacią jest r równa się f od alfa, a nie y równe f od x.
Mam na imię Michał i przybliżę Państwu temat ekscentryczności w równaniach biegunowych. Ekscentryczność jest to stosunek promienia punktu do odległości tego punktu od kierownicy, gdzie kierownica jest to po prostu prosta, stała, czyli o równaniu y równa się p. Teraz zaczniemy przekształcać to równanie, czyli definicję ekscentryczności, do bardziej przystępnej postaci. Odległość punktu Q do punktu L jest po prostu promieniem, a odległość Q do K jest różnicą rzędnych, czyli YQ minus P. Następnie podstawiamy i zamieniamy YQ na R sinus alfa, co wynika właśnie z trójkąta prostokątnego, o którym mówił Mikołaj na poprzednim slajdzie. Przepraszam. Teraz mnożymy razem mianownik i przenosimy na drugą stronę. Dążymy do postaci R równa się F od alfa. Wyciągamy przed nawias, dzielimy i wciągamy minus do mianownika, otrzymując wzór R równa się EP przez E sinus alfa, o którym opowie Piotr.
Rozważając podane równanie, możemy stwierdzić, że wykres zmienia swoją postać wraz ze zmianą wartości ekscentryczności funkcji. I tak, w przedziale od minus nieskończoności do minus 1 oraz od 1 do plus nieskończoności jest on hiperbolą, która spłaszcza się wraz z dążeniem ekscentryczności do nieskończoności. Następnie dla wartości od 1 do minus 1 jest to parabola, której każdy punkt jest równoodległy od kierownicy oraz środka układu, co wynika wprost ze wzoru na ekscentryczność, który jest stosunkiem tych dwóch odległości. Ostatnią postacią, jaką przyjmuje wykres, jest elipsa, którą przyjmuje wykres dla ekscentryczności w przedziale od minus 1 do 1 z wyłączeniem zera i zwęża się ona wraz ze dążeniem ekscentryczności do zera. Tak dochodzimy do końca naszej prezentacji o równaniach biegunowych.
Dziękujemy za uwagę.